Ależ to zaruściałe. A ile tu kurzu? Ale to w końcu tylko magazyn. No prawie jak drzwi do lasu. A mówiłeś, że będzie tu czysto. No trudno, jest brudno. Ubrudzę sobie ręce tymi skrzynkami. A co księżniczka? Dobrze, że są suwnice. No, bo kolega za dużo wypił, ale buja się jak fela. A teraz czmychamy z tego przybytku, póki świta. Ale spokojnie, przepisowo. Ta szef nas wynagrodzi. No i sobie ubrudziłem ręce, i co teraz zrobię? Wytrzyj sobie o śpiącego kolegę na tyłach, bynajmniej się nie pogniewa. Co za kolizja, to było straszne, jedziemy stąd.
Panowie, do targu daleko, a ja towar mam na miejscu. Serwetki, solniczki, maszynki do mięsa, wszystko tanio. Mam atesty i kontrolę sanepidu. Prosto z hurtowni taniej nie będzie. Możecie sprawdzić. Ja mam na Allegro ponad trzy tysiące punktów, to dużo. A od niedawna kartę Clubcard. I mam zniżki w Tesco, to moi stali klienci, oni wiedzą co dobre.
Widział? Ze sto pięćdziesiąt jadą przez zabudowany teren.
Chyba mnie słuchali jak zgaszonego radia.
Czegoś ci się na nich zawziął, człowieku?
Już ja wolę ich gonić jak jej słuchać. No nie ma co, popisałeś się. Co to za syreny? Wreszcie się obudziłeś, mamy ogon. Ja to załatwię. Przecież jesteś lekko pijany. Chyba nabrzydą golony jak P K S.
Jeśli ogląda się!
Zrób coś, on w nas celuje. Mayday, straciłem statecznik pionowy, spadamy. To co zrobiłeś było nieetyczne. Ale ja celowałem w oponę. Aha.
Panowie! Panowie!
Żyjecie? To dobrze. Trochę się pogiął. Mam zaprzyjaźnionego ubezpieczyciela z bazaru. A tu się klamka urwała. Oferuję ubezpieczenia od nieprzewidzianych wypadków. Wszystko tanio. Może chcecie wizytówkę? Oj, pomogę. Nic nie trzeba, wyklepię się. To może chociaż pieska z kiwającą głową. I stało się, dziś jest dzień akwizytora. Będą mnie nachodzić przez cały dzień. A to nie wypada nie otworzyć, jak ktoś dzwoni do drzwi. Cóż, za dziesięć minut będzie potop, a to trzeba zobaczyć. Te McDonaldy są coraz niższej jakości. Odbija się po nich jak po rosołkach z torebki. Gdzie ja położyłem pilota? Tu go nie ma. Zahebluję go ręcznie. No nie no, już się zaczęło.
Sikorki, bracie!
Sikorki! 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 Za mną, batalioni, naprzód! Hurra!
O, już dawno nie miałem takiego kaca.
Chryste! Chryste!
I zeżarli mi wszystkie piguły dwa kace.
Śpią jeszcze!
Najgorsze, żeby się nie rozniosło, bo tu o moją reputację chodzi.
A powieś ty się swoją reputacją, tak ona twoja, jak i nasza.
A kto temu winę napniemy?
A kto pana Tungarta na mrozie przy koniach pędzał? Kto sejmiki rozwalał? A ile uszczelnił usiekł, to nawet nie policzę. O!
Pan Tumgard mi przed śmiercią wybaczy. A reszta, jeśli o pojedynki idzie, to i najniewinniejszemu się może zdarzyć.
Tak, jam ci te wszystkich win nie wypomniał. O!
Stol pysk, w razie czego winę na was rzucę. Czeladzi i dziewkom przykazałem, że które parę z gęby puści, pasy będę żreć.
Panie pułkowniku, miasto się pali, biją się.
Co ty gadasz?
Nie bój się, was panu. A kto się bije?
Mieszczanie nie chcieli dać obroków. Żołnierz gwałtem wziął. Potarmosili burmistrza, poczęto ognia dawać. Podpaliliśmy dwa domy. I gwałt się podniósł okrutny. We dzwony biją.
Ja pierdziu, a kiedy? Heniek, ale gdzie? Ale Heniek, po co? A dlaczego? Ale jak to? Heniek, a jak? Ale czemu? Heniek, poważnie? Ja
Milczeć! Konia! Nic mi po was! Nie trzeba mi siekaniny! Wracać do lwicy i czekać na mnie!
No, no już jęty.
Wypory z gęby. Bądź zdrowa, Oleńko! Ot i kulik nie udał się. Bądź zdrowa i spokojna.